Zobaczcie, ma te kropleczki takie brązowe. Małe kropleczki, czy nie? Jest czy nie? Widzisz to? Kropleczki. To jest pierwsza różnica. Nie, kropleczki takie brązowe. Widać? Halo? Widać? To jest po pierwsze. Dobrze, dobrze. Spokojnie, spokojnie. A zrobimy tak. Widzisz, jak ja robię? Mocno, mocno. Żebyś wiedział, co za różnica między tym i drugim. I oczywiście tutaj pytanie jest. Już prostsze razem, samo razem. Pytanie jest, trzymaj tu, trzymaj dobrze, هات لي حتة ثانية. هات لي حتة المضروب. دي مضروبة يا بيه، المضروبة يا بيه اللي جابها لك من دلوقتي. لا محمد، محمد ده جروسو chyba محمد nie koncentruje w ogóle. Jest różnica? Trzymaj. Nie czujesz różnica?
Jest, to jest takie bardziej sztywne.
Podobnie do siebie?
Sztywne.
Aha. To w takim razie, jak nie znam na to bardzo, to w takim razie zrobię tak. Jak ja robię, zaczynam tylko, czujesz to, że to jest suche, to wtedy rozchodzi się.
Nie, ale sztywne.
Dobrze? To ja robię teraz. Zobacz, jak wygląda.
Pęka.
Nie, widzisz tu.
O, $1.
Jak ja robię tak, ja zrobiłem tak, tam tak, jak ja robię tak, już, już, już. 1, 2, 3 razy i na pożegnanie, 100 lat.
Co różnica jest między czym a czym?
Słuchaj, to wtedy w takim razie, to jest
Ale papirus to papirusy, albo też.
widać, a? To jest jedna różnica. Druga różnica jak?
Tak gorszej jakości.
Tu, halo, na tamtych materiałach na ulicy, przepraszam, na tamtych materiałach na ulicy to jest nie rysowane, ręczna robota, to jest maszynowe. A tutaj, jak ty widzisz, to jest dokładnie ręczna robota czy nie? طلعني بالمحكمة. Proszę pani tutaj. Zrób tak. Zrób tak, tak.
A, to się zmylę.
Tu, na ten niebieski. Albo tu, albo gdziekolwiek. To już. Wiesz, co się dzieje, co się stało? Schodziło dokładnie farby. I to znaczy, to jest ręczna robota. Kiedy jest maszynowa, to już przyklei się i to nie widać to. Niektórzy mówią, jak oni rysują, dobrze? Potem jak malują, oni malują taką farbą, nazywa się wodna farba gwarze. Nie wiem, czy znasz się na to, czy nie. Wodna farba, gwarz. A jak oni, halo, a jak oni rysują, to rysuje takie piękne rzeczy. Halo, zobacz. To wszystko z tamtych grobowców Co my zwiedzaliśmy albo nie zwiedzaliśmy. Na przykład w grobowcu Ramzesa VI był jakiś papirus z tym, sądem Ozyrysa. Zobacz tutaj, co się stało. Umarł tamten, przepraszam, umarł mój ojciec. Halo, Maciej, umarł ojciec. Co robimy dokładnie? Zrobiliśmy żołądkiem, wyciągali, tak? Wnętrzności, a serce zostało w środku, tak jest? To gdzie ważyli serce? Na wagi, jedna waga. A tu jest biurko, prawda, co nosiła bogini sprawiedliwości na głowie. Mówimy tutaj mamy 14 sędziów. 7 z kluczem życia, czyli za nim, a 7 nie. Czyli 7 dokładnie dają mu życie, a 7 nie. To znaczy, a nie wiemy, czy było dobre, czy złe. To ważyli jego serce z biurkiem, prawda, tutaj.